Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Centrum Medyczne Braun zawarło kontrakty z Narodowym Funduszem Zdrowia na lekarzy nowych specjalizacji.
W ostatnim czasie udało nam się pozyskać aż pięć nowych kontraktów. Obejmują one takie specjalizacje jak endokrynologia, okulistyka, ortopedia dla dzieci, preluksacja oraz urologia. Myślę, że te kontrakty znacząco zwiększają zakres usług, które możemy oferować naszym pacjentom.
Przypomnijmy, że wcześniej wiosną otwarto już poradnię alergologiczną dla dzieci oraz kardiologiczną.
Każdy z naszych specjalistów dba o wysoką jakość świadczonych usług. To zasługa zarówno lekarzy, pielęgniarek, jak i personelu administracyjnego. Dla nas pacjent to priorytet, dlatego stale inwestujemy w rozwijanie umiejętności naszych pracowników, ale także dostarczamy im nowoczesne narzędzia pracy.
Lekarze, którzy przyjmują pacjentów w Centrum Medycznym Braun, uczestniczą systematycznie w konferencjach naukowych, gdzie nabywają odpowiednią wiedzę w zakresie medycznym.
Ostatnio byłam na konferencji międzynarodowej w Stanach Zjednoczonych. To była konferencja Chest dwa tysiące dwadzieścia trzy. Były omawiane przede wszystkim choroby, współczesne choroby i problemy diagnostyczne, jak chodzi o klatkę piersiową. I tutaj z Polski uczestniczyli również dwaj profesorowie, profesor Kuna i pan profesor Fal z Warszawy. Naprawdę dużo mogliśmy jako lekarze alergolodzy, pulmonolodzy z tej konferencji wynieść wiedzy bardzo specjalistycznej, nowoczesnej wiedzy, wiedzy medycznej. Sama miałam przyjemność uczestniczyć również w konferencji w czerwcu Allergy Day w Madrycie. Tutaj konferencja była bardziej poświęcona problemom sensu stricte alergologicznym, przede wszystkim alergiom na białko mleka krowiego.
To nie koniec rozwoju Centrum Medycznego Braun.
Chcemy, aby pacjent miał dostęp do jak najszerszego zakresu usług w jednym miejscu, dlatego otworzyliśmy pracownię rentgenodiagnostyki z nowoczesnym sprzętem marki Stefanix. Jest to jeden z najnowocześniejszych sprzętów na rynku. Serdecznie zapraszamy wszystkich pacjentów oraz inne przychodnie do podjęcia współpracy.
Warto zaznaczyć, że w centrum funkcjonuje także punkt pobrań do analizy laboratoryjnej.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.